Hejka kochani, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem na moim kanale i chcę Wam opowiedzieć o moich trzech ulubionych influencerach działających między innymi na YouTubie, które, których chcę Wam polecić, jeśli chcecie zacząć zdrowszy styl życia, chcecie zacząć ćwiczyć, jeść zdrowiej, po prostu zdrowszy styl życia zacząć prowadzić. Moim pierwszym ulubionym influencerem jest Growing Ananas. Postaram Wam się tutaj gdzieś wrzucić jej profil, żebyście też zobaczyli, um, no po prostu ja, jak się na przykład pisze tą nazwę, jeśli nie wiecie. Growing Ananas, Growing Ananas. <laughs> Jest to Austriaczka mieszkająca w Niemczech, e, która e, nagrywa filmy na przykład z ćwiczeniami. Ona ma bardzo wiele różnych ćwiczeń, e, bardzo wiele, ja naprawdę, ja uwielbiam po prostu z nią ćwiczyć. Robię to tak, no mniej więcej pięć razy albo sześć w tygodniu. Naprawdę uwielbiam to robić. Moja mama też ze mną ćwiczy, także ja się jestem z tego bardzo zadowolona. I ona dała mi tak wiele motywacji, to jest naprawdę niesamowite. Ona tam wstawia niesamowicie dużo filmów, naprawdę. Bardzo często ma filmy. No ona jest taką, no można powiedzieć, no bardzo popularną influencerką, bo ma tam w sumie pięć milionów. Yy, ma też swój drugi kanał, który się nazywa Anna Engelschall, czy coś takiego. Ona ma jakieś takie to niemieckie nazwisko, ja tak nie wiem, jak to się czyta, ale też Wam może się postaram tutaj gdzieś wstawić jej y, drugi kanał. Y, tam wrzuca bardziej jakieś vlogi, bardziej takie, no bar-, bardziej tego typu rzeczy. A na tym swoim kanale o nazwie Growing Ananas, czyli tym właśnie, o którym głównie teraz mówię, to jest on no po prostu no niesamowity. Tam bardzo często, tam mniej więcej, no można powiedzieć tak, kilka razy w tygodniu są te jakby krótkie filmy takie o bardzo wielu rzeczach. Ona tam wstawia, jakie ma swoje nawyki, żeby ktoś się mógł zainspirować. I naprawdę bardzo Wam polecam ten kanał i zaraz, jak się skończy ten film, to macie nakaz wejść na jej profil i, i zobaczyć po prostu. Moją influencerką numer dwa, którą naprawdę szczerze z całego serca Wam polecam, jest czternastohealthylatka. Tutaj też Wam wstawię profil jej. E, ona jest już oczywiście, no nie, nie wiem czy oczywiście jest Polką. E, I ona też nagrywa, naprawdę nagrywa dosyć dużo. Też ma jakieś ćwiczenia. Może akurat z nią tak często nie ćwiczę, bo no po prostu tak mniej mi się te ćwiczenia podobają, ale ona też ma bardzo dużo tych filmów, ma różne vlogi, różne, też ma filmy na przykład, nie wiem, osiem moich nawyków, które pomogły mi w dwa tysiące dwudziestym czwartym albo coś takiego. Ma naprawdę bardzo dużo y, różnych filmów o nawykach, O zdrowym stylu życia, o zdrowym odżywianiu, o ćwiczeniach, jakie na przykład są dobre ćwiczenia. Ym, I naprawdę również ją bardzo wam, wam ją polecam. Ją może tak trochę mniej niż Growing Ananas, y, no bo wiadomo, no tak, Growing Ananas to i ma jakąś menadżerkę czy coś tam, więc ona zawsze ma jakby tak bardziej to rozbudowane, ale ta czternastohealthylatka też bardzo często wstawia filmy, y, bo ona jest właśnie na edukacji domowej, więc zawsze jakby y, też nagrywa różne filmy, na przykład jak jest w kawiarni y, i, y, i się uczy, czy takie vlogi z dnia po prostu. Naprawdę bardzo ciekawy również ma profil, bardzo często właśnie ją też oglądam, bo po prostu też mnie bardzo inspiruje. Yy, także też Wam polecam i też warto zajrzeć na jej profil, żeby się zainspirować. Moim influencerem, tym razem nie influencerką, numer trzy jest doktor dietetyk Michał Wrzosek. Wiem, że ostatnio było na niego tak, mi się wydaje, nie wiem, czy to hejtu, czy takiego naśmiewania się, bo y, on niby tak wszędzie tą grahamkę i było, nie wiem, w przepisach, że on miał dużo składników i było cały czas grahamka, grahamka, grahamka. No widziałam tego bardzo dużo. Ja uważam, że to, no nie mówię, no niektóre były jakieś śmieszne, ale no nie, nie powinno się tak robić, bo mimo wszystko hejt na jakąkolwiek osobę jest zawsze zły. No, według mnie po prostu to było zdecydowanie nie na miejscu i nie powinno mieć prawa bytu, ale już mam nadzieję, że już się to kończy. Ale teraz mówiąc o dobrych stronach, właśnie ja bardzo się zainspirowałam dzięki niemu. Zaczęłam robić dużo więcej przepisów. On również prowadzi swoje centrum Respo, gdzie ma tam pięćdziesięciu dietetyków, y, którzy jakby wspomagają y, różne osoby w odchudzaniu, no ale wiadomo, że to, to już jest płatne, coś tam, to, to już jakby no, no takich, z takich rzeczy, no to nie, nie mówię o tym, nie? Ale po prostu on tam stawia na swoim kanale na YouTubie bardzo dużo y, różnych przepisów, y, wiele ma tam też jakby swoje produkty mają jakie witaminy, na przykład z tego typu rzeczy. Właśnie w większości to ma różnych takich przepisów i ma też dużo y, takich na przykład porównań, y, czego nie kupować w Biedronce, w Lidlu i nawet jak myślicie, a no to to mnie tak nie interesuje, coś tam, to naprawdę warto chociaż wejść na jego profil. Jak wam się coś nie spodoba, to nie musicie od razu subskrybować. No, mam nadzieję, że już subskrybujecie te trzy osoby, ale jeśli nie, no to naprawdę bardzo wam polecam. Yy, I właśnie ten doktor Michał Wrzosek ma bardzo dużo y, też ciekawych właśnie y, po prostu porównań, że na przykład co wybrać y, zamiast Coca-Coli albo zamiast, nie wiem, Marsa, czy czegoś takiego, nie? O, jakby ma, może nazwijmy to zdrowsze zamienniki różnych produktów, ale on też sam mówi, że jeśli macie właśnie ochotę na, na nie wiem, na tego batonika takiego niezdrowego, typu na przykład Marsa czy Snickersa, to możecie go zjeść, bo raz na jakiś czas można. Chodzi o to, żeby go nie jeść na przykład codziennie, bo to wiadomo, że to jest bardzo niezdrowe i po prostu to są taki, no, przekraczamy ten swój yy, kaloryczny, zapotrzebowanie kaloryczne i też nie, o, nie chodzi o samą kaloryczność, ale o to, że to po prostu jest niezdrowe, ma bardzo dużo cukru. No wiecie, jak to jest karmel, no to to już jest sam cukier, także wiadomo, czasami można, ale nie za często, tak z umiarem. I właśnie on mniej więcej o tym mówi na swoim kanale. Według mnie jest to bardzo ciekawe, ja bardzo lubię o tym słuchać i to oglądać, jego profil, i też również bardzo Wam polecam. Te trzy kanały, które Wam przedstawiłam, są niesamowitą inspiracją dla, do życia, do zdrowszego stylu życia, do ćwiczenia więcej i po prostu do jedzenia więcej warzyw, owoców, witamin zdrowych. Według mnie są to naprawdę niesamowite osoby, które z, bardzo naprawdę z całego serca polecam Wam zasubskrybować, a przynajmniej już wejść na ich profil. Więc teraz, teraz kończy się film, Wy wchodzicie na ich kanały i sobie musicie popatrzeć, bo naprawdę bardzo, bardzo inspirujący ludzie. Także to były moi trzy, to byli moi trzy influencerzy, których ja Wam bardzo polecam. I no, no i koniec. <laughs> Dziękuję, pa pa!